B.
Stary, jebać pojazdy. Aż ten czołg, dobry, dobry amunicja jest.
To B, to B, to B, to B, to B.
Dobra.
To nasz czołg jest tutaj. Ten czołg. Za blisko. Nawróć tylko i go bijemy. Dach po prawej stronie. Rozwalam dach, rozwalam dach.
Dużo ich tam jest?
W chuj.
Dobra.
A to z tą ilością tutaj zasięgu na mapie to jest przesada, w sensie... Gdzie ci się mapa kończy.
No jest.
Ty, patrz chociaż. Ta, ta uliczka, ta uliczka, gdzie strzelam. No bieg do budynku, dobra, masz szczęście. B?
B, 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 no. Kurwa, dzięki. Zipline. Blisko. E.
Dawaj z drugiej strony E.
E, e, dużo! W chuj!
Miau, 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 miau. Patrz, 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 zipline, zipline pod nami. Biją, biją z broni, biją z broni, biją z broni, dawaj. Dawaj to E. B jest neutralne? Czemu?
Nikt nie chce tego B, no. No, próbuję, zaraz nam jebną.
Patrz, dach, dach. Dobra, leć dalej.
Kurwa, blisko znowu.
Dawaj, daj.
A, przejmują, A, przejmują. Żeby nam zaraz trailera nie zrobili.
Namierzam pojazd. Dostał. Drugi raz i namierzam go. Po nim musi być.
Dawaj C. Chujowo tu jest to wejście.
Tych piechociarzy tam jeszcze jest w chuj.
Dobra.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Prawo lekko. Mówisz, że to wejście próbujemy?
Nie. Dobrze, czekaj. No masz, dużo?
Ile wejście, ile wejście, ile wejście? No, sporo.
Co, ryzyk fizyk?
Nie, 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 aż tak to nie.
Czołg jest, dobra.
Może pod koniec meczu. A jakbyś tak trzymał mi tak lekko tutaj wychylony na budynek. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Tak?
No.
Ja pierdolę, R P G nam kurwa koło kabiny przyleciał. Mam go.
Pojazd tam jest. Bijemy go?
Czekaj. Piechoty dużo chyba? Nie. Ten most pierdolony, jakby go nie było.
Mhm.
D biorą, D biorą, ale nie wiem, to mało może być i tak.
To ustaw mi tak, żebym tylko mógł widzieć jakkolwiek, bo nie widzę na razie nic. Nikogo nie widzę, pewnie w rurach siedzą.
Widzę.
No, powiem ci.
Ciii. Oj, ej, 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 dobra, już, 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 spokojnie, spokojnie. Już mamy fulla, nic się nie stało. Tu na dachu gdzieś.
Widzę prawa strona. Jeden spadł, zabiłem go gruzami, ten drugi teraz.
B. B dużo, B dużo.
Widzę, widziałem, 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 widziałem. Jeszcze jest Stinger z po lewej stronie z dachu.
Ja wiem, ja tam na dachu on jest cały czas ten gościu. Tu jest gdzieś, czekaj. Mam go. Mam ich.
Prawa jeszcze dach, prawa jeszcze dach za nami. Wychyl to mu za, za, załaduje strzała. Tutaj jest na tym dachu. Nie widzę, dobra, dawaj to B. A B jest nasze już.
A, uliczka. Przed C, dawaj, robimy to.
Patrz, że tam jest, stary.
Czekaj. O nie, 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 no, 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 no. I na A są czy dalej?
Dalej tam.
Z D będą szli.
Wiem, weź ten, wystaw mi tą uleczkę tutaj. No to nikogo nie widzę. Leżmy się podleczyć, co? B. Dużo B. Chyba. Jeszcze, jeszcze jeden tu jest. Mam. Z A. Zawalą.
Dawaj, lecimy teraz do tej.
To co od tyłu?
Co? Ja nie widzę nic.
Na to, na to, na to stał. Wow.
Ja ci nie pomogę. C. Tutaj gdzieś ulic ulica. Dobra, nieważne. Czołg jedzie.
Gdzie?
Tylko C jest. Widzisz.
Widzę.
Dostał. Będzie po nim. Nice.
A nasi biorą. Teraz obserwujemy, jak ta A będzie zabierane, nie? To oni będą tam puszować wszyscy.
Z B.
B. Mamy go. Ale nie wiem, czy to ten. To jeszcze chyba drugi był. Fa. No za małe to jest, no. No i wszystkie punkty mamy. B.
Mm.
Pestka. Pup.
Ej, niewiele brakło.
D. Ale chujowo to jest.
Trzymaj, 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 trzymaj. O kurwa, ile ich tam jest? No.
Jeszcze? Biorą? Nie, nie biorą już. Biorą A, biorą A, biorą A, dawaj.
Trzymaj tak z, tej, z tego dystansu, trzymaj. Po lewej są chyba, po lewej są.
Nie dam rady już.
O kurwa, ile ich biegnie.
Wszedł! Ja wracam. Biorą A. Wszyscy już tam są. Nie! <laughs> B. Jezu, ile ich tam jest! Aaaa! Nie mam rakiet. Mogę tylko popatrzeć.
Pojazd? No jest, na, nawróć.
Czekaj.
Mm, no to już.
Tikety są jeszcze, tikety są spokojnie, mamy jeszcze czas. Dajmy trochę safe. Tak się już rozproszyli. No oni pójdą na C teraz. Okej, dam ci tak.
Masa ich tam, jeszcze ich tam jest sporo.
A ja nie widzę, czy R P leci jak coś, nie? To też...
Chyba czysto. B?
Dobra, dożywać trochę.
E? Jest pod nami pojazd, pod nami pojazd. Czekaj, namierzam go.
Czołg? Dawaj ten czołg. Dobra. Rakiety sobie polecę, wiesz.
Dobra.
Dobra, zobaczmy co lepiej. T B możemy wyczyścić, bo tam oni będą pewnie jeszcze. Się nas wkurwili.
Aj, aj, aj.
Okej. B?
Masa, masa.
B.
Dostał jeszcze. Widzę go. Wychylisz?
B.
Grunt mu się pod nogami skończył. Chłopcy staną przy samej fladze. Porozpili wszyscy! Wow.
Kurwa, dawaj, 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 leć, leć, leć! Uuu.
Wychylisz jeszcze?
No. Mam już flarę.
Jeszcze jeden został. W budynku są. Olej, kto jest stary? Oj, uważaj, czołg za nami jest. Dawaj teraz to E, może na chwilę zrobimy im przerwę, co? Czy...
Okej. Dawaj, no.
Dawaj to, no.
A flar nie mam, flar nie mam, flar nie mam. T B. Dużo B jest. Nie mam flar, ale ci wychylę lekko.
Wychyl czas, wychylę czas. Z lewej strony, z prawej strony, za budynkiem przyleciała.
Wiem, wiedziałem. Cwaniak.
Gościu spadł. <laughs> No cóż, chciałeś przy, przyszpącić.
Nie, chciałem po prostu skręcić. Już myślałem, że do nas rakieta leci.
Ale mecz, ty. Chyba nasz rekord, co?
Hmm.
Jeszcze...